Witam wszystkich, moi drodzy. O, jest i Maciek, znalazł się.
Siema.
Dzisiaj będziemy sobie robić takie małe porównanie takich oto petardek Tarantula i Corona Delta.
Mhm.
O, Corona Delta od S S Pyro, tak?
Corona Delta, no. Mhm.
Te petardy dostaliśmy od sklepu Fajerwerkishop.
No.
Cena jednostkowa za takie opakowanie to jest dwadzieścia jeden złoty, tak?
Mhm.
Za trzydzieści sześć sztuk w opakowaniu. A resztę wam opisze mój syn.
Czemu?
Nie mój się czemu.
Mhm.
Się opisuje.
E, czy to jest to samo? No powiedzmy. Opiszę jedno opakowanie. Słoneczko wyszło, fajnie jest. E, okej. <laughs> Okay. Ale ten statyw jest brudny. <laughs> E, kod produktu C L E zero dwa zero siedem. Tamte też mają taki sam kod produktu, nie? siedem i dwa grama na trzydzieści sześć sztuk. Wyglądam, wygląd, tak, wyglądem. Myślałem, że źle powiedziałem. Wyglądem przypominają taką srebrną piratkę, coś takiego, albo em, takiego czarnego pirata od Komety, coś takiego, nie? Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, partia pierwsza. Instrukcja obsługi w języku polskim jest, piktogram materiał wybuchowy, że on wybucha, nie tam no, stoi albo nic innego robi. <laughs> Certyfikat C E jest. No, producent S R Pyro. Importer. No. Kategoria trzecia. No.
Tak to wygląda, moi drodzy. Zobaczcie sobie. Tutaj trzydzieści sześć sztuk w opakowaniu. Tu mamy ładny znaczek. I tu mamy cały tył opakowania. Zrobimy porównanie. Tu jest tarantula.
No to jest dobre, tu jest ten nowe logo S R Pyro, no w sumie nowe, no. Tu jest to starsze. <laughs>
No w sumie, no tak, patrz, masz rację, nie, za, nie zauważyłem.
No.
Zaraz pokażemy, jak petardki wyglądają.
Plusem jest to, że jest dużo sztuk.
No to jest, to jest na plus. O. Malutka petardka, plastikowe zatyczki. Czyli ta jest malutka petardka, ale bez lącika. I tak bywa.
No bywa i tak.
I tak bywa też. Poszukamy lącików. Wielkościowo są takie same. Tak mi się bynajmniej wydaje. Maciek zaraz wam pokaże.
Taka miniaturowa petardka.
No plus właśnie jest to, że mamy trzydzieści sześć sztuk w opakowaniu.
Hmm.
Czyli dużo.
Pod tą plastikową zatyczką kryje się gipsy, więc tylko to jest tak dla ozdoby, nie? No.
Okej.
Więc zobaczymy, jak to strzela.
Zapraszamy do oglądania.
Nie, gramatury tu nie ma nawet napisane.
Nie ma gram.
siedem dwa na trzydzieści sześć. zero dwa? Nie.
Coś koło tego. Dobra.
Bardzo, bardzo króciutkie ląciki, widzicie. Trzeba szybko odpalać, szybko uciekać. Ląciki są bardzo króciutkie. Która pierwsza teraz?
Tarantula.
Tarantula. Tula taran. Powiem, że głośna.
Tak, zero przecinek dwa grama, bo siedem dwa i trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, siedemdziesiąt dwa. No. Odjąć jedno zero, no jedno zero, jeden przecinek się zgadza, zero dwa. Korona.
Korona. O koronie lepiej mocno, nie, głośno nie mówić. Synuś. Ptaki lecą. I, i, i.
No i mamy styczność z niewypałem. <laughs> Czyli nie podchodzimy, więc wrzucamy.
Teraz ląd. I akurat wyszczeliła.
No.
No, no miałeś rację. Wy, za, za, zatyczka mi wypadła, więc tak jak Maciek mówił, macie gips w środku.
Mm, mm.
Zatyczka wypadła, więc jest tylko jako ozdoba najwidoczniej. Dobrze, no co teraz?
A teraz to nie wiem, no. Mocy to nie ma. Są porównywalne do tych C L E zero dwa zero sześć, czyli no, Corona Delta i, i Black Mamba, czy jak to tam, czy Black Cobra. No. Co?
Jedynym plusem to jest to, że, że jest dużo sztuk w opakowaniu, zaraz zobaczymy. Czego krzyczycie?
One tak sobie krążą. Coś lżejszego. Uuu.
Tak, jak taka moc. Ja to odpaliłem, ale nie wiem.
Tą ciemniejszą.
Teraz będzie tarantula. Tarantula.
Hm. Albo trochę słabiej strzelają <laughs> od tamtych poprzedników.
O, korona.
Hmm. <laughs> No to,
Korona na pełni będzie rzucona.
no to tego nie podbija, ale zrobi fajny huk. No.
O! To jest.
I trzeba uważać, bo odłamkami plują.
Plują, plują. Uważać na gipsy, moi drodzy. Ja teraz znowu Tu mamy koronę, synku. Korona chili.
O!
Dostałeś?
Aparat dostał, nie.
Aparat.
Te.
I mamy
Aż szramę zostawiło. O ty. A to się odsuwam od tego.
dwa.
<laughs> Hmm. Ale naprawdę dużo syfu pozostawiają. To to się rozkłada, nie?
Dwa gniazdka, dwa gniazdka. Porównywalne gniazdka wielkościowo, ilościowo.
Hmm.
I to by było chyba na tyle, synku.
Toż to się zbiera na deszcz?
Tak jakby mówili, zapowiadali.
Aha.
Także moi drodzy, za te pieniądze myślę, że warte zakupu. Macie dużo sztuk, trzydzieści sześć sztuk w opakowaniu. Nie za głośne, nie za ciche.
No w zależności, nie?
No, w zależności jak sobie wiecie, gdzie je kupić,
Czy petardy pakowane po dziesięć sztuk innej firmy nie będą tańsze na przykład od tego, nie? No.
to już zostawiamy ocenie widzom, tak?
Preferencje, no.
Także my, my możemy tylko dla Was przetestować. Przetestowaliśmy. Dziękujemy jeszcze raz Michałowi za podesłanie pirotechniki sklepowej Fajerwerkishop. A my się z Wami gorąco żegnamy. Na razie.
No. Hej.